Siemka wszystkim. Dzisiaj trochę odskocznia od gołębi. Pokażę Wam pomidorki, ogórki mojej żony. Ogórki. Zwykły ogórek gruntowy puszczony do góry. Proszę zobaczyć, jakie piękne ogóreczki zawiązane. Tu już pozbierane wczoraj. I pomidorki. Jest sześć krzaków pomidorów i e, trzy różne odmiany, o tak powiem. Także tak, pomidorki podwiązane. Tu jest puszczony na e, podwójnym, znaczy no, tu jest puszczony na dwa, e, dwie, dwie od, odnogi. Każda, każdy krzak ma e, pięć albo sześć pięter. Proszę bardzo, mucha jakaś siedzi. Proszę bardzo, pomidorki piękne, dorodne. Wilki obrywane cały czas. Liście dolne mają też poobrywane, dlatego proszę bardzo, tu są ucinane. Nad szóstym piętrem jest ucinany. Tutaj już wilk się zawiązuje, więc jest oberwany, żeby już nie rósł. Nad szóstym piętrem są obcinane. I tak to wszystko tutaj wygląda. Tu są dwa właśnie innej odmiany. Tam mamy inne, pełniutkie gronka. Proszę bardzo, zielono, pachnie pomidorem. Tam jeszcze kwitnie jakiś. Tutaj, tutaj kwitnie jakiś. Liście są poobrywane dlatego, żeby raz nie dotykały ziemi, bo już były duże, więc żeby grzyb nie wchodził na pomidora. A dwa, że te liście dolne były największe. Ciągnęły tak naprawdę bardzo dużo soków. I te pomidory nie, nie rosły aż takie duże. A dzięki temu, że poobrywaliśmy te liście, to pomidorki e, bardzo ładnie zaczęły rosnąć, te grona dolne. Proszę bardzo. Tutaj oberwane. Proszę zobaczyć, jakie pomidory. Pełne gronka. Pełne. Już jest sporo zerwanych. Zaraz Wam pokażę. Tam w łubiance leżą, żeby nie obciążać krzaków. Tutaj mamy paletę z sałatą różną. Już wiadomo, przechodzi to wszystko już ten, ale, ale bardzo dobra sałata. Jakaś rukola, takie duperele. Właśnie żona tu wsiała na sałatki swoje, jak znalazł. Tu ogórka, ale tego już nie podwiązywaliśmy. I, i, i bardzo fajnie też rośnie, proszę bardzo. Tutaj już jest mały, niedawno sadzone te ogórki były, tam są kolejne. Dla siebie, jak znalazł. Szklarnia trzy na dwa, powiem szczerze, że jak na razie nic więcej nie potrzeba. Tutaj nam ogórek trochę zżółciał, nie wiem, o co chodzi, ale, ale zobaczymy. Już jest podlany.
Wodą. Żona robiła jakiś tam wywar z liści pomidora, że to podobno ma pomagać. Zobaczymy. Tu mamy swoje papryczki. Cztery wsadziliśmy na próbę. Proszę bardzo. Jakie papryki na takim krzaku. Tu jest kolejna papryka. Tam są kolejne. Tutaj musimy wypielać. Tu jest kolejna papryczka. Proszę bardzo. Fajnie. Pierwszy rok mamy tunel foliowy, że tak powiem. I fajnie, fajnie. Fajna zabawa. Fajnie można złapać doświadczenia w razie chcieć coś większego sobie zrobić. No zobaczymy. Może z pleksy kolejny będzie. Proszę bardzo. Pomidorki na sześć pięter, więcej nie budujemy. pięć sześć pięter to moim zdaniem maksymalnie. Owocu jest bardzo dużo, więc myślę, że, że spokojnie na potrzeby jednej rodziny to spokojnie sezonowo można sobie hodować swoje pomidorki. Zaraz Wam dogram. Tam w biance mamy ogórki i pomidorki, które wczoraj zerwaliśmy. Tak to się tu ma. I tu ogóreczki. Szybki rzut. Taka odskocznia od gołębi. Nie samymi gołębiami człowiek żyje, trzeba coś jeść. A najlepiej jeść coś ze swojego ogródka. Chyba każdy się ze mną zgodzi. Wiemy, jak podlewamy, wiemy, czym te, czym te krzaczki karmimy. Także wszystko jest ekologiczne. Trawa podsypana. Jak to Stalewiak tłumaczy, najlepszy nawóz. Wszędzie jest trawa podsypana po koszeniu. Także tak. Dobra. Zaraz Wam coś jeszcze może dogram. A jak nie, no to dzięki za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie ten kanał. Pozdrawiam. Miłego tygodnia. Trzymajcie się i cześć. Jeszcze tak wrócę, bo tu dzisiaj trochę było zjedzone z tej łubianki, ale proszę bardzo, nasze pomidorki, nasze trzy ogóreczki, dzisiaj dwa już zjadłem. I jeszcze pomidorki koktajlowe na zagrychę. Więc tak to się ma, nie będę wyjmował tego z łubianki, bo mi się nie chce, powiem szczerze. Tak to się ma. Dla siebie, jak znalazł. Powiem szczerze, zachęcam do, do takiej swojskiej produkcji warzywek i owoców. Super sprawa. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.